Cześć widzowie, to ja Remix. Dzisiaj będziemy robić grę na Roblox Studio bez, bez kodowania, bo ja nie umiem. Więc no, wej wejdźmy sobie nowy plate. Hmm. Więc no, zacznijmy. Co my chcemy zrobić? Jaki chcemy w ogóle plan zrobić na grę? Hmm. Może to będzie horror gra, o. No to bierzemy sobie, nie wiem. <laughs> Horror. O. No dzięki. <laughs> Mamy tutaj trochę tego. Forest. Foresto. Nie, to nie. Horror map. Hmm. Hmm. Horror monster. Może tu są jakieś skrypty, ale to się nie liczy jako skryptowanie, bo ja tego nie zrobiłem, tylko kto inny. Nie, w tych też jest? Nie widziałem. Ja sobie na razie ich usunę, bo oni nic nie robią. Hmm. Tu damy Sky Dark. Dark Sky. <laughs> Jak horror gra, to musi być Dark Sky Free. Damy... Hmm. Spawna musimy dać. Spawn. Yy, co my teraz musimy zrobić? Zdobyć chyba jakiś sklep. Shop. Hmm, shop. N P C shop, shop. Game Pass Shop G U I. Co to w ogóle za są za rzeczy? Um, to nie chodzi. Shop at. Nie chodziło mi o to. Shop model. O to mi bardziej chodziło. Yy. Mm. Co, wejdźmy po prostu na main stronę. Yy. Zobaczmy, co tu ma. <gasps> McDonald's! Musimy dodać McDonalda. Oczywiście, że McDonald's musi w tej grze być.
Dodajmy w ogóle, w ogóle zmieńmy ten base plate yy, na zielony. Żeby było bardziej taka trawka. O. I teraz mamy tu, patrzcie. Mamy typa. Noob N P C. H K commands, nie, bo to car, okej. Bierzemy car. Mamy cara. Sword. Co? Ja wezmę to. Sword, y, tak. Dziękuję. Y, hmm, Gun Spawner. Tycoon Walls. No może być, może być. To jest bardziej taki odcinek, y, że tylko free modele używam. No to dwa w jednym, Jezu. Tak można powiedzieć trochę. Yy, Magic Carpet Giver. Możemy zrobić secret. W ogóle to ma być foresto, więc... O! Nie, to nie. Gdzie? Gdzie mój sky? Nie wiem, gdzie mój sky poszedł. Forest. Nie za bardzo detailed. Horror Forest. Tego potrzebujemy. Dodajemy. Duplicate. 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 A. To jeszcze kolejny raz dajmy. O. Duplicate. No fajnie, mamy forest. Taki mały. Pathlight. Mm, spoko. Yy, damy tu. A damy tutaj też. W McDonaldzie oczywiście. Damy Magic Carpet w McDonaldzie. Będzie mogło się w, kuch w kuchni będzie mogło znaleźć Magic Carpet. Więc no. Jak będziecie szukać, to znajdziecie. Ym... Sworda? Classic House da, dajemy. Dajemy Classic House'a. Co tam? Tutaj damy go.
O. I mamy Classic House. Yy. Dajmy zombie. Będzie takie zombie fajne. Damy zombie wszędzie. Będzie mogło się zabić zombie mieczem. To będzie objective tej gry. Zabić y, zombiaki. Ta będzie dobry objective. Więc no, będzie trzeba zombiaków zabić. Mamy zombie dodane. Y, Shift to run. Możemy dodać. Czy nie? Mm. No tu też. <laughs> Tu też możemy dodać. Tutaj dodamy. O. Będzie trzeba też znaleźć tego lebo. Damy też o. Byczka, który leży. On, tyl on tylko śpi. Jak coś. <laughs> On tylko śpi. Mm. Sad Bacon to będzie to, co będzie trzeba znaleźć. Nie wiem, jak, jak ja mam z Robloxa questy zrobić. Ale może jakoś zadziała. Może. Dam tutaj go i... Lecz on jest... Y, ta on jest... No to zombie go zabija, to, to nie. To y, gdzie możemy dać sad bacona? Y, hmm, to nie wiem. A to nie będzie na razie. Y, o. O, a co to jest? Damy tam. Czemu nie? O, i flashlight, oczywiście flashlight. Flashlight musi być. Yy, wirus. Virus removed. Text sign. Magic carpet. Nie, to nie. Yy, table. Czemu nie? Table dodamy. Table tutaj będzie w maku. Będzie. Tak sobie siedzieć i blokować drogę. Duplicate i o. Mhm. Mamy stoły. Stółki. Scary Sky. Uuu. Co zostawimy to tak? Niech sobie tak będzie. Yy, working. Yy, Robux! Robuxy! Robux! Bobux.
To będzie gol gry. Trzeba będzie y, znaleźć. Y, trzeba za, y, będzie trzeba zabić zombie. I jak się zabije zombie, dostaje się money. Tylko nie wiem, jak to zrobić mam. Ale ja to dam money po prostu. Zrobię parkura z money. <laughs> Money, money, green. Będzie parkour z, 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 ka z kasy do góry. I ja to, widzowie, naprawdę spubliszuję do Roblox. I no, będziecie mogli to zagrać, jak będziecie chcieli oczywiście. Pewnie nie. Um, bo to jest te, prawie nic. <laughs> Chyba N P C. Czemu nie? Zdamy. Yy, chair. Chair. O, i mamy tu chair. Tu się idzie do kuchni i tu jest Magic Carpet. Fajnie. Fajnie, fajnie. Eee, rocket launcher. Obby End. Tak, dodajmy to. Obby End. Obby End tutaj będzie u góry. Gdzieś tam, o. Będzie sobie chillować. Obby End. Po prostu sobie będzie chillować. Czekać, aż ktoś do niego przyjdzie. A my y, zrobimy... Nie wiem, co zrobimy. Jedziemy do góry. O, to, to. Dajemy to. Będzie mogło się wejść do góry. Zamiast zabić zombiaków i zdobyć free Robux. Sy, to się tu będzie chodzić. Jak się będzie chciało. Oczywiście zamiast zabicia zombiaków. Grey Wall. O! <laughs> I mamy obby end. No i fajnie.
Hmm. Playground. No dodajmy chętnie. Playground to tutaj z tyłu dodamy. Zombie <laughs> będzie w nim. Eee, Magic Carpet, no. Okej. Maxela dodajemy. Eee, sobie na aucie będzie chillować? Nie. On sobie tu będzie chillować. O. My sobie go tu położymy i on sobie tutaj chilluje. Fajnie. Mhm. Gdzie jest L? Nie. Hmm, co by tutaj dodać? For obby. Nie. Car. Po prostu car. Admin gun. Ej, a co jakby dodać admin? Bin command. A nie, bo ja będę musiał w skryptach porobić, więc niedobrze. Nie. Nie. Nie, models. <laughs> My chyba zrobiliśmy tą grę, ale teraz musimy ją zrobić o wiele ciemniejszą. A wiesz co, nie. Zmieńmy sky, bo sky wygląda yy, no, dziwny. Trochę. Dark. Free. Okej, szybko idziemy sobie w lighting. Sobie pozmienimy. Nie, nie ma atmosfer. Dark sky. Szukamy takiego z atmosferą jakąś fajną. The Dark Sky. No to może. O, brightness jeden. Czy co nawet mniej. O, y, o, nie wiem, co tu dać. Clock zero. Time. Fog. <laughs> Fog, czarność.
O, jest dobrze. No to mamy grę naszą. X D. Save to Ro- Roblox y, i <laughs> only free models. E, no V R, no może być, konsol też może być. Mamy wszystko tu, na każdym możecie grać, na, na phone, na tablet, na komputer, na V R, na konsoli, wszystko. Więc no. Saving game robi. No i mamy zrobioną grę, no. Spok, teraz będzie ją tylko spublikować. I będzie dobrze. Więc no, tak się nasza gra prezentuje. Możemy jeszcze tu, o, zrobić. O, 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 jest dobrze. Więc no, tak się nasza gra prezentuje i teraz ją spubliszujemy. Wiesz co, zanim spubliszujemy, zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. O, mam sworda. Możemy go zabić? Nie, nie możemy. Uuu, ciemno. Drawing zombie. Zabiłem już. O, zabił mnie. Ej, to nie jest straszne, ale powiem nawet fajne. Nie jest nudne, to na pewno. Okej, odpalamy latarkę i idziemy. Było lepsze, jakby był pierwszy mod, ale to nie. Yy, idziemy teraz tam, gdzie jest yy, obby do zrobienia. Idziemy. Dog! Jaki dog? Kurde, dog tu jest jakiś, który sobie skacze. Nie pamiętam, żebym tego dodawał. Idziemy sobie do końca obby. Obby end. Wow, mogę rysować teraz. <laughs> Wow. Aha, stąd się dogi wzięły. Wow, ale trampolina.
Uuu, scary. Uuu. Czapkę sobie wezmę. O, spadłem. Co? Jaki glitch? Gdzie ja jestem? A, jestem poza mapą. <laughs> No więc tak. Prezentuje się tak ta gra, więc yy, jak mi się uda, to może dam w linku. Więc no, pa.